Pa. Dzięki, pa! Ruszamy, proszę Państwa, w nawigację wbite Bodø i trasa do Lofoty, tysiąc sto trzydzieści sześć kilometrów przed nami. Obecnie piękne słoneczko, mamy nadzieję, że cały czas będzie nam towarzyszyć, zarówno w drodze na Lofoty, jak i na samych Lofotach. Dziękujemy.
No, tysiąc, tysiąc sto teraz przed nami, ale już wczoraj przebyłyśmy. Ile? Gdzieś koło pięciuset.
Tak, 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 tak. Już jesteśmy pod Sztokholmem na chwilę obecną.
Także...
Także nie zaczynamy od zera. O, i co, Rycerka, którą trasę wybieramy? Na rozjeździe jesteśmy. Obie w sumie są takie same.
Kurczę, najlepiej jakąś taką krótką dwugodzinną.
Aha. Takiej nie ma. Mamy wolniej o cztery minuty. Eee, ciężko to wybrać.
O, to taką czterominutową.
Powiedz jakąś od jeden do dziesięciu.
Osiem.
Ja trzy, jedenaście. Od prawej czy od lewej? Szybko.
Od lewej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Wypadło na środkową. Okej. No to drogę.
Ale że co? No.
Że to, że już się zaczął vanlife, a to oznacza... <laughs> Tadam! Zrzucamy staniki, wolność! Woo! Od razu lepiej. Jednak naprawiamy nasz błąd i odbijamy na E cztery, bo tamta trasa była z radarami i taka niezbyt się wydawała do jazdy. No i teraz mamy taką też trasę, też niezbyt. Ale
Widokowa, ładna, tylko po prostu wąska.
chcemy, chcemy odbić na E cztery. Powinno być lepiej.
No i po kilku godzinach jazdy mamy wrażenie, że czas w ogóle się nie zmniejsza. <laughs> Ciągle mamy siedem godzin albo sześć. Ale mały posiłek i nie wiem, zostajemy tu czy jedziemy dalej?
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej, nie? Hmm. Także bardzo fajny parking i do przenocowania, i do zatrzymania się, tylko żeby sobie odpocząć, zjeść, pogrillować. Naprawdę fajna miejscóweczka. O, proszę. Drzewko, którego możemy użyć do grilla. Także nie musimy się martwić o to, że go nie mamy, bo jest jego zapas. No, toaletka to toaletka. Ale róż! Dobra, to co, teraz ja jadę. Okej. Uch, komary, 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 komary. Bo widzę, że ty jesteś już gotowy do drogi, mój drogi.
Tak, tam se usiadł.
O, tu! No, to jest dopiero pasażer na medal.
No.
No nic. Do zobaczenia na następnym przystanku. Jak domów nie było, tak nie było, a teraz jak się pojawiły, to jest po prostu w nich całkowicie ciemno. Ani światełka, ani lampeczki, ani świeczuszki, ani płomyka, po prostu nic. Zastanawiamy się, czy to jakaś wymarła wioska, czy co? Ani widu, ani słychu.
Ale samochody stoją.
No, jakieś porzucone, po prostu opuszczona wioseczka. Szok. E, przestrzegam, bo już drugi raz wyjeżdżam, e, nawigacja mnie wprowadziła w leśne ścieżki. Były, pojawiły się na trasie tylko dwie opcje. Dwie opcje trasy, krótsza i dłuższa. Wybrałam krótszą, wylądowałam na e, takiej leśnej ścieżce, więc wycofałam, pojechałam dłuższą trasą i dłuższa trasa po krótkim odcinku asfaltów, asfaltowej, kilka tam, nie wiem, chyba dziesięć kilometrów, może z trzydzieści, znowu mnie wprowadziła w leśną dróżkę. I ledwo, ledwo udało nam się wycofać na, na kilka po prostu razy. I teraz wyjeżdżamy do jakiejś głównej, ale rycerka mówi, że już od, start, od startu, od tej miejscówki, gdzie się pokąpałyśmy i rycerka się położyła, to już niby tam miałyśmy jechać na jakąś E dwanaście, co moja nawigacja w ogóle nie pokazała, tylko wybrała dwie opcje i dwie opcje mnie wyprowadziły w las. Także przestrzegam, żeby bacznie patrzeć na, na yy, nawigację i nie dać się wyprowadzić na takie manowce. No i teraz dojechałyśmy do jakiejś asfaltowej. No i co dalej?
Koszmar i te nieginące minuty. Po prostu one się dwoją.
Co nie? No mówiłam ci od samego początku. Kilometrów niby ubywały, a minuty zostawały.
Jakiś chyba żart. Taka mała uwaga, jeżeli nawigacja pokazuje Wam, że u celu będziecie szósta piętnaście i bardzo się z tego cieszycie, bo to tak jeszcze cały dzień przed Wami, to jednak może się okazać, że u celu będziecie o osiemnastej osiemnaście. Pierwszy raz w życiu właśnie minęłyśmy koło podbiegunowe północne. Dzień dobry, czy my jesteśmy na kole podbiegunowym? Tak. Tak. A czy ty spełnisz wszystkie nasze marzenia? Mamy teraz parking, na który zjechałyśmy na krótką przerwę. Można sobie tutaj zakupić jakieś pamiątki, coś zjeść, lody i tak dalej. No i będziemy teraz ruszać dalej w stronę Bodø na prom.
Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale to jest porządny asfalt. Idealny wręcz.
Jedziemy jak po lustrze.
O, nareszcie dojechałyśmy do tej miejscowości, do Bodø, skąd odpływają promy, ale teraz pytanie, czy nas wezmą.
Nie mamy rezerwacji, nie, nie zrobiliśmy wcześniej rezerwacji bardzo dobrze, bo tak nam się godzinowo wszystko przesunęło, że nie byłoby opcji wycyrklować, także to też taki tips, żeby przemyśleć, chyba że ktoś po prostu wsiada i robi zapas kilku godzin i, i jest pewien. I teraz tak, po prawym pasie rezerw- zarezerwowane jedynka, dwójka, trójka. My nie mamy rezerwacji, dlatego jedziemy tutaj na Moskennes, mamy dwa, trzy, cztery, pięć. Więc kierujemy się chyba za tymi kamperkami po prostu na dwójeczkę. W razie jakby puszczali pas pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty i byłoby dużo samochodów, to byłoby ryzyko, że nas nie zabiorą. Także staniemy sobie na tym pierwszym i zobaczymy, czy to była słuszna decyzja i ile aut wpuszczają i tak dalej. Ale lepiej być na pierwszym niż na piątym chyba. W każdym razie przeparkowałyśmy. Właśnie był u nas ten pan, prosił o imię, nazwisko i z jakiego kraju jesteśmy. Ma takie urządzonko, do którego się po prostu mówi swoje imię i nazwisko. My akurat mamy ze Szwecji, więc powiedział, że nam wyśle rachunek. Wychodzi na to, że nas wpuszczą. Dwa pasy pierwsze już zaczęły wjeżdżać. Ja zdążyłam się wykąpać. Rycerka właśnie jest w łazience i <laughs> kończy się kąpać, więc wjedziemy na prom już wykąpane.
No.
Chętnie zostałybyśmy w samochodzie, ale chyba nie będzie takiej opcji. No, ale jak już zjedziemy, będzie to trwało chyba cztery godzinki około, także będziemy w środku nocy, zjedziemy tylko na parking, już będziemy miały kąpiel z głowy, pójdziemy sobie od razu spać. Także myślę, że zaraz wjeżdżamy. Tylko ubieraj się!
No, ubieram.
Jest godzina dwudziesta druga czternaście i właśnie wjeżdżamy na prom.
Rycerka ubiera majtki.
<laughs> Rycerka jeszcze kończy tak, ubierać się po prysznicu. Wszystko na ostatnią chwilę, można powiedzieć, zdążyłyśmy. Ja odpaliłam, jestem bez butów, bo nie zdążyłam założyć, bo mnie ten koleś po prostu tak mnie zaskoczył. Wyjrzałam za zasłonki po tym prysznicu, a on już chodził. I tak szybko wyskoczyłam, że nie zdążyłam butów założyć. Czyli pan pokazał, że musimy się kierować na prawo, więc chyba na totalnie prawy pas.
Ja już jestem gotowa. Akurat na ostatnią chwilę normalnie się spłukałam, wytarłam i już ubierałam po drodze.
No. O. No dobra, chyba tak możemy stać. Ręczny. No, idź.
No i teraz trzeba znaleźć sobie jakąś dogodną miejscóweczkę. Nasz Prince niestety nie został z nami długo na pokładzie, bo przyszła obsługa i powiedziała, że pieski muszą zostać albo w samochodzie na dole, albo na zewnątrz. Ale na zewnątrz jest zimno. Na zewnątrz wieje i nie dałybyśmy rady z nim siedzieć i poszedł sobie biedulek. Musiałam go zaprowadzić do samochodu. No i było mi smutno, ale on też jest bardzo zmęczony, więc myślę, że, że po prostu sobie śpi i odpoczywa. Mam taką nadzieję. Rycerce się przysnęło, to ja skorzystam z okazji, żeby zobaczyć, co tutaj mają ciekawego. O, taki malutki bardzo bufecik. Jakieś picie, jogurciki, kanapki, słodycze, gofry, parę kiełbasek na ruszcie, kawcia. I to by było na tyle. O, no jeszcze lody. Mówię wam, ta podróż na Lofoty wykańcza. Nie mogę dobudzić rycerki. Bye bye. Bye bye. Bidulka.
Uh. No, wygląda na to, że wszystko pod kontrolą. Prince przespał całą podróż.
Jak rycerka.
I witamy w Moskennes. Uderzamy od razu na parking z Park for Nightsa na samym końcu Lofotów przy tej miejscowości O, znanym A przez wszystkich. I stamtąd
Za czterysta metrów skręć w lewo.
tutaj się ulokujemy, pójdziemy spać. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy kolejny dzień i słoneczko na niebie. Noc na parkingu spokojna, fajnie się spało. W ciągu dnia już faktycznie tutaj ruch zaczyna się spory. Spora wymianka tych aut, a my już szykujemy się do wyjścia. Rycerka pakuje do swojego plecaczka wszelakie sprzęty. Prince'a plecaczek też przygotowany. Idziemy na razie na mały punkt widokowy tutaj w tej miejscowości O, czyli na końcu świata Lofotów. A później udajemy się do Reine i na ten e, bardzo popularny punkt widokowy. To już będzie trochę dłuższa trasa, ale no cóż, korzystamy z tego, że jest słoneczko, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się to zmieni. Ale sobie chyba założę te, te traperki.
Ale, ale skitrane masz te klapeczki z Iska.
Poczekaj, Prince. Tak, no nie. Pokażmy tą skrzynię. Mamy tutaj zapasowe rzeczy na kłódeczkę.
Nic specjalnego, także jakbyście coś chcieli zasunąć, to <laughs> nie ma co.
Tak. No. I co mam do wyboru? Mam jeszcze do wyboru takie buciorki. Mnie się w ogóle nie widzą takie buty w taką pogodę, no ale co mam zrobić? No taki traper, nie? W góry. No to wezmę chyba te.
A za chwilę ściągniesz i ubierzesz klapki z Iska, no bo co?
No. <laughs> I tak czuję, że tak się skończy. Na klapach z Iska. No i właśnie opuściłyśmy parking i zmierzamy do Reinebringen, czyli na panoramę archipelagu Moskennes, na którą prowadzi jedyne tysiąc sześćset schodów. Po około dwudziestominutowym spacerku taką drogą i poboczem ogólnie przy głównej drodze dotarłyśmy na miejsce. Zastanawialiśmy, gdzie to jest, gdzie to jest, ale w końcu naszym okom ukazały się schodki do nieba i niby kilometrowo jest tylko jeden jeden, a zobaczymy, ile nam to czasowo zajmie, te około stu sześćdziesięciu schodków.
Oczom? Hmm.
Prince idzie...
Tysiąc.
A, przepraszam. <laughs> Troszkę mi się pomyliło, jedno zero mi uciekło. Rycerka powiedziała, że to jest zbyt niebezpieczne iść w klapkach z pska. No to się przebieram. Ale niewykluczone, że na trasie znowu zmienię obuwie. <laughs> Dobra, godzinę mamy czternastą pięćdziesiąt jeden. Prince gotowy. Prince rusza na szlak.
Trochę gorąco w tej Norwegii. Serio?
No znaczną większość mamy za sobą, ale kuźwa, żeby te schodki były trochę niższe. One są naprawdę wysokie. Dobra, idziemy, bo Prince się już niepokoi tam w tym plecaku. Ale już, oh my goodness. Serio. Kuźwa. Na twarzy to jest ten pomidor. <laughs>
Ostatnie stopnie. Zobaczymy, czy było warto.
Jeszcze nie tu.
Aha.
To jest przystanek.
Taka przystanek Alaska.
Prawie, już prawie już teraz. I co, Prince, podoba ci się? Warto było siedzieć w plecaku. Schody pokonane, ale czy takie niebo? To bym nie powiedziała. Nie polecamy. W piachu Prince nie ma gdzie pobiegać, muszę go trzymać na rękach. Nie ma gdzie porządnie się położyć, wypocząć, zjeść, wypić, pochillować. Ja chciałam o dwudziestej czwartej dopiero schodzić, myślę sobie, tak się rozpierniczę tutaj z tym widokiem, a tutaj kurde same skały i piach. Także nie polecamy. Dobra, a teraz opinia na Instagrama. Schody pokonane, tysiąc sześćset schodów, tak jak powiedzieli, schody do nieba i my się z tym zgadzamy. Jest po prostu niebiańsko. Widoczki zapierają dech w piersiach, ledwo łapie oddech, tak mnie w klacie zap- zapycha. <laughs> Prince, co ty o tym myślisz? Prince znośnie w plecaku przez całą drogę siedział. No taki widoczek jak z samolotu, no. Już taki widziałam. <laughs> Rycerka, tobie jak się podoba?
Nie no, ładnie, bardzo ładnie.
Naprawdę, moja seria opinia. Szłaś, szłabyś drugi raz?
Nie no, ja bym nie szła drugi raz ze względu na te schody.
E, widok piękny, aczkolwiek rozczarowujące jest to, że jak już się wejdzie na tą górę, to nie ma gdzie spędzić takiego, no, fajnych.
No nie ma gdzie pochillować. No chyba, że jest na samej górze, ale rycerka mi nie pozwoliła wejść.
Ten, no nie ma tylko.
A tam się zaraz okaże, że tam jest półka, kurwa, leżaki, <laughs> browary polewają, wino, chipsy, wszystkie przekąski świata, krewetki, zupa z ryby, rybna. Ale my nie poszłyśmy. Trzy kroki jeszcze do góry, bo już niebezpiecznie.
No jest niebezpiecznie.
I siedzimy tutaj w piachu.
No.
Ale półkę niżej, tam kawałeczek pójdziemy zaraz sobie tam przysiądziemy i tam posiedzimy.
Dobra.
A zresztą ja nie idę siedzieć, ja już i rycerka schodzi, a ja zjeżdżam na zipline.
Jak sobie wyciągniesz gumkę z majtek.
Pro, prost.
Prince Pet. Gdzie ci się lunch bardziej podobał? Na Lofotach czy na Preikestolen?
Jakie stolem tam więcej żarcia znalazł. To ludzie rozsypali. Czyli tak na szczycie serwują różne smakołyki. Ja wybrałam sobie smażone krewetki w sosie garlic z pieczywkiem chrupkim, z masłem czosnkowym. A rycerka chyba zupę rybną też z chrupkim chlebkiem. Wszystko wyśmienite.
Chrupki chlebek trochę w zęby włazi.
Żeśmy tak pojadły, zastanawiamy się jeszcze, czy browarka nie zamówić tu w pubie obok. Po małym browarku i wtedy już będziemy schodzić. A na razie to nam się wcale nie chce. Po tej po tych krewetkach i po tej zupie. Myśmy się obżarły jak świnki. Ale, ale być na Reinebringen, czy jak się tam nazywa, <laughs> i nie zjeść słynnych krewetek i zupy z ryb, rybnej, to grzech. To grzech. Gwóźdź programu to to żarcie. Tyle ode mnie. dziesięć na dziesięć. Chyba muszę z, ze, ze szczytem zdjęcie zrobić. To jak ja później tutaj przywiążę, to są pięknie przywiązane.
<laughs> Co za profesjonalizm, co nie?
No, pięknie z bliska, z bliska. Z widokiem na Lofoty. Nie było, że nie były.
Dobrze, dobrze, że nie na reklamówkę z Biedry.
Tam z widokiem. Masz?
Czekaj, kurde.
Oto one dotarły, nie na moich stopach, ale są. Chlebki z Iskiem na Lofotach. Ale schodzi się też <clears throat> niekoniecznie komfortowo.
Kondycyjnie łatwiej, aczkolwiek kolanka dostają po dupsku.
Tak.
O ile kolanka mają dupska.
O,
Moje kolanki.
o Jezus. Coraz bliżej, coraz bliżej piwo, coraz bliżej piwo.
Biegnijmy co żywo, biegnijmy co żywo.
Martwimy się tylko jedno, że mamy nieschłodzone.
No. Wydaje mi się, że będziemy składać dwie rzeczy. Piwo na zakwasy i kolanki, żeby opuchlizna zeszła.
O, Jezus.
Stopnie mam z pół metra stopień.
Fakt, fakt.
No.
Nie wiem, czy to widać. A, normalnie mi latają nogi. Masakra.
Jakby ktoś chciał sobie te e, no, gwoździe poprostować, to proponuję na moich łydkach teraz. Twarde jak imadło. Mogę między dwie łydki wsadzić i wyprostować.
No.
Cokolwiek ktoś chce sobie wyprostować.
Jak nie będziemy miały zakwasów jutro, to będzie cud.
Nie czy będziemy miały, tylko pytanie, jak długo i jak bardzo.
Okay.
Ale właśnie, powiedzmy dwa słowa o mustaszu.
No.
Na tym wyjeździe po prostu nabijam sobie siniaka, ale w takim miejscu, że zrobił mi się mustasz. I na każdym zdjęciu będę teraz z mustaszem. Aż jest gorąco, to nawet nie da rady go gdzieś tam zakamerować. Po prostu mustasz cały czas jest.
Oj.
Boli. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Woo! Oh. Oh my goodness. Oh. Normalnie wchodzą jak kopciuszka pantofelki.
Jak kopciuszka pantofelki w masełko.
Myślę, że ten pantofelek będzie na kopciuszka pasował.
O, tak.
Czy ten pan... O kurczę, klapek dziska ta królewnę.
Czy ten pantofelek pasuje na tą królewnę?
Na miarę szyte.
O.
Z- znowu doceniamy. Znowu. O, jest, jest. Piąteczka. Znowu doceniamy, że mo- mamy nogi i możemy chodzić. Po, po, po prostym.
Jeszcze swoich, jeszcze, jeszcze swoich nie odzyskałam. Mam watulinkę.
Okej. Okay. Patolinki masz?
Z trasy wracamy upieprzone. Po prostu w strumyku myłyśmy ręce. Bluza to jest jednorazówka, dosłownie jest tak uwalona. Buty świeżo wyprane są.
Nie, po co to prać?
Wszystko jest jednorazowe. Pimput jest tak ukurzony, całe szelki ma ukurzone.
Brudne jak świnka. My rozmazane, brudne, spocone.
Ale zadowolone, ogólnie fajna przygoda i myślimy, że fajnie było jednak pójść w tym słońcu, dlatego że było fajnie wszystko oświetlone, a teraz już jest tak trochę...
Szaro, buro i ponuro.
Jakieś muszki się zaczęły zbierać, takie gryzące.
No, no, przez te krzaczury to by nas zjadły te komary.
A, czekaj, ile nam to czasu zajęło?
A właśnie, która jest?
What time? Time, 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 time.
Oh.
osiemnasta trzydzieści dwa.
No. A miało być jak zwykle chwila. O, jest nasz wanik.
Z tego miejsca można powiedzieć, że no, nóżki dalej drgają, są czuć zmęczenie i takie w ogóle spięcie w całym ciele. Zobaczymy jutro. Odpalę kamerę od razu jak się obudzimy. Zrobimy pierwszy, pierwszy krok.
<laughs> Gorzej jak nie będziesz miała siły odpalić kamery. <laughs> Jak nie będzie relacji, to znaczy, że królewna po prostu nie miała siły odpalić kamery.
Myślę, że dlatego...
A miałyśmy się napić piwa, ale mi się nie chce teraz. Chce mi się bardziej...
Nie no, daj spokój, herbaty mi daj ta, bo mi zimno jak nie wiem.
Co ty gadasz? Ja mam sam krótki rękaw. Serio. I wcale mi nie jest...
Mówię ci, jakbym się tam wykąpała. Zaraz jakąś parówkę tutaj zrobię. Łokcie chociaż. O, jak cieplutko, widzisz, jak bym się cała wykąpała, jak te łokietki. Łokietką ciepło, a reszta marznie.
Ale jest naprawdę gorąco. Ja nie wiem, o co jej chodzi. Krótki rękaw.
Uuu, plusku, plusku.
O, o, o.